W poprzednim odcinku mówiłem o Starym Zamku w Grodnie, siedzibie królów, miejscu śmierci kilku monarchów. Pora powiedzieć w tym odcinku o Zamku Nowym. Tak jak mówiłem o tej opowieści o Starym Zamku, był on siedzibą i miejscem odbywania się sejmów Rzeczpospolitej od roku 1673, co trzeci sejm odbywał się właśnie w Grodnie, w Starym Zamku. Z czasem okazało się, że po pierwsze część murów zaczyna się osypywać do Niemna, zaczął jakby spełniać niewystarczającą już rolę dla tych potrzeb, dla których został stworzony. W związku z tym król polski August III Mocny, zwany również Sasem, w roku 1744 przebudował czy zbudował nowy obiekt, tak zwany Nowy Zamek, i od tej pory tam odbywały się sejmy Rzeczpospolitej. Król August III Mocny często bywał w tym miejscu. No, niestety ten obiekt ma też związek z wydarzeniem mocno jakby niechlubnym w naszych dziejach, czymś, co możemy wspominać tylko i wyłącznie ze smutkiem, czyli z drugim rozbiorem Polski. Tutaj właśnie w Zamku Nowym w roku 1793 został podpisany tenże drugi rozbiór Polski, rozbiór Rzeczpospolitej. Król Stanisław August natomiast 2 lata później właśnie w tym samym obiekcie, w Zamku Nowym, podpisał swoją abdykację i potem jeszcze przez 2 lata do roku 1797 mieszkał. W czasach carskich, podobnie jak ze Starym Zamkiem, władze urządziły tutaj koszary i szpital. No i w takim otoczeniu ten obiekt przetrwał do roku 1918, do odzyskania przez Polskę niepodległości. Wówczas przez pewien czas pełnił rolę szpitala. Duży obiekt przebudowany na różne sposoby spełniał taką rolę funkcjonalną. Kiedy przyszła druga wojna światowa, a potem zagarnięcie tych terenów przez Związek Sowiecki, w latach powojennych władze komunistyczne go przebudowały i stworzyły tutaj siedzibę Komunistycznej Partii Białorusi. Z czasem na szczęście obiekt został zamieniony w obiekt muzealny, powstało Muzeum Historyczno-Archiwalne i do dzisiaj pełni taką rolę. Jeśli chodzi o obiekty zabytkowe w Grodnie, to warto powiedzieć jeszcze o jednym miejscu, zabytku, to jest Pałac Chreptowiczów. Pałac Chreptowiczów związany z tym możnym rodem działającym na terenie Wielkiego Księstwa Litewskiego. Natomiast wart wspomnienia jest jeden z gospodarzy tegoż Pałacu Chreptowiczów, mianowicie Antoni Tyzenhauz, podskarbi litewski, jakbyśmy powiedzieli minister finansów. Taka postać Trochę ciągle niedoceniona w historii Rzeczpospolitej i także tych ziem, ponieważ to był człowiek, który miał wizję gospodarcze, jak zmieniać w ogóle Rzeczpospolitą w pewnego rodzaju potęgę, czy jak budować potęgę gospodarczą Rzeczpospolitej. Polecam wyjątkowe dzieło historyka Stanisława Kościałkowskiego, takie obszerne dwa tomy poświęcone Antoniemu Tyzenhauzowi, jednemu z najwybitniejszych Grodnian. Właśnie on zamieszkiwał tenże pałac Chreptowiczów. W czasach sowieckich pałac Chreptowiczów został zamieniony na muzeum ateizmu. Takie obiekty często powstawały w świątyniach, w pałacach. No, władza sowiecka, władza komunistyczna głosiła tak zwany naukowy komunizm. Na szczęście jednak jakby cel, można powiedzieć, drugi był taki, że te zabytkowe obiekty dzięki temu przetrwały w niezłej kondycji, przetrwały do dzisiejszych czasów. W wolnej, niepodległej Białorusi po roku 1991 obiekt został zamieniony w muzeum religii, już bez tego ateizmu i do dzisiaj pełni taką rolę.